Hej, siemanko, z tej strony hicioryt, więc w kolejnym filmie na moim kanale zamiast Cappuccino,
Cześć.
e, Tytus,
Elo?
e, dawny Ślimak
Dzień dobry.
i I K P.
Cześć.
I będziemy robić takie top model. Ja już mam skina zrobionego, takie mini top model. Yy, Okej, dobra, to dawać zaczynać. Oceniaj. Są emotki i równe tam rzeczy. Dobra, pierwszy ja.
Wchodźcie.
Teraz ja.
Dobra. Koks, idziesz.
Dobra.
Tytus. E, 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 E. L.
E, bo on ma zestaw, tak by the way.
Czekaj, a ty po...
Ale nie, bronię później, br br później kolor broni.
A. No to...
Kilof, kilofy weź, kilofy Tytus, kilof pokaż.
Hmm.
Kill off. Kill. A no trochę do aury.
Ale on ma zestaw, on ma, on ma zestaw, no.
No zestaw i do aury nie pasuje ten kill off. Tytus, chodź tutaj.
Jak to nie pasuje?
No, tak.
No nie pasuje.
Fajnie pasuje.
Wejdź tutaj.
I jeszcze masz zestaw przy okazji, <laughs> więc wiesz. Tytus odpadł już w pierwszej rundzie.
Jak to?
Tytus, ale będzie druga, będzie dru
Pasuje.
Idę. Dzień dobry.
druga faza, można powiedzieć. Ale zostań tam, zostań.
Eee... To nie jest zestaw przypadkiem, ten plecak?
E, jest zestaw.
Lecę.
No.
No Jezu, zestaw gówniany.
Idealnie i kapę ścięło, dobra. A on też ma zestaw. <laughs> Ślimak, ślimak.
On to ma wszystko z zestawu. A no, Karlen, to dobra, chodź, idź.
Dobra. Dobra.
Do dwóch was zostało.
No.
To ty to jest który lepszy?
Emotki, nie, emotki teraz. Zrób emotki, zrób, zróbmy emotki.
Który lepszy?
Hmm.
Emotki zróbmy.
No okej. Okay. To emotki.
Dobra.
No nie, czekajcie.
Ty taką, a ty...
Kulka zdecydowanie.
Ty?
Siu, piu, piu.
Pokaż... Pokaż emotkę.
Ja?
Pokaż emotkę, no. Nie, ale
No to też
Nie no,
inną,
zestaw.
wszystko karnet...
inną,
Inną.
Wszystko karnetowe.
inną.
Dobra.
Inną, czekaj, inną.
Yy, wygrałem, taka szybka mini runda. Dobra, to... Taka szybka mini runda, dobra, idziemy do kolejnej.
To wracamy do lobby?
Idziemy do kolejnej, widzimy się, jak wybierzemy nowe skiny i będziemy w nowej rundzie.
No. Nie ma zostało.
Dobra, to... Ale żeby musi pasować,
Wiem. Na tym samym miejscu.
tutaj to lotnie. Nie, dobra,
Nie. Nie, to jest
Mm.
No. No, bo to jest
Kurczę, ja nie wiem, jak
Nie,
A ja?
nie, to sobie.
Ale masz dwa kilofy.
Dobra, widzowie, już jesteśmy w gierce. Jeszcze dołączył do nas e, Guess.
Ja jestem pierwszy, ej, ja jestem pierwszy, odsuń się.
Guess do nas dołączył i Olivierox.
A to nie...
Teraz sprawdzaj, Cappuccino. No idź, idź, łyba, łyba, idź.
Dobra, no to ty ryba pokaż kilof, kilof nie pasuje, idziesz... No w sumie... No, kilof nie pasuje, sorry.
Uuu, to widzę, że ostro ocenia.
Teraz ja. Pa.
Dobra.
Ej, halo, słuchać Gesa?
No słuchać, słuchać.
Kondor, bardzo ładne, bardzo ładne.
Dobra.
Udało się, ha.
<laughs> A weź tego nie tacie, cię proszę, bo będę prawa autorskie mieć. Dobra.
A co ty nagrywasz?
No nagrywam.
A, dobra.
Dobra, teraz malowanie do broni.
Malowanie do broni.
Idźcie, idźcie,
A ile masz subów?
Do...
idźcie,
A zobaczysz później. Dobra.
idź,
To nagrywasz? Gdzie ty jest? Y, Na co nagrywasz?
idź.
Po top model ci powiem. Dobra, malowanie. Każdy. Dobra, ja już patrz.
O kurde, ej, ja sobie malowania nie wybrałem.
Mam.
Ja mam chyba już reda.
No dobra.
Dobra. K P.
Ej, mogę sobie tylko wybrać malowanie, bo ja sobie nie wybrałem.
Tak? Jak?
Yy, etam. Nie wybrałeś, to nie wybrałeś. Zostajesz. Dobra, da, bierz broń, bierz broń. Ale nie, ty łyba zostajesz, ty, ty idziesz. Ale nie, malo- broń weź, weź broń i pokaż malowanie.
Weź broń.
Ja też nie mam do tego.
Dobra.
Kurczę no. Dobra.
Daj broń, daj broń, daj broń.
Daj mu broń, oddaj broń. Łyba ty nie, ty łyba, łyba ty przegrałeś.
Idź. Ty nie.
Dobra.
Hello? Myślałem, że zginę.
Rudmar, dobra. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, idź do budki, do budki, do budki.
Do budki, do budki.
Hello.
Też chcę do budki.
Dobra.
Nie, ty nie idziesz do budki.
Ale oni obaj przegrali, mogę. Teraz co? Ta tańce, teraz tańce, tańce, tańczymy, tańczymy.
Plus wyjdź z budki. No.
Poczekajcie.
Wyjdźcie, wyjdźcie.
Dobra, chodźcie, chodźcie, chodź, chodźcie tutaj, tutaj, tań...
Hello?
Wyjdźcie, wyjdźcie.
Chodź tutaj. Chodźcie.
Idź do budki. Ej, ty, ty, ej, ty.
Nie, nie, kto?
Ty idź do budki, bo ty byś, ty byś przegrał, ty byś przegrał, ale idziesz do budki.
Do budki. Odpadłeś. Łyba też do budki, łyba też do budki. A nie, on przegrał.
Chyba nie, chyba nie.
Da, dobra, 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 chodź.
Dobra. Wchodźcie.
Dobra, emotki.
Ej, masz skara, ładnie wygląda.
Dobra.
Dobra. Teraz ty.
Ale później go oddaj, okej?
Okej, dobra.
Ale nie później, możesz sobie na razie zatrzymać.
A dobra, teraz ty, Ges. <laughs> X D, jak on... Nie, ja, Ges wygrywa, ja to mówię. O.
No.
Dobra, teraz graffiti, graffiti, teraz graffiti.
Łatwo. Ez.
A teraz graffiti robimy.
No graffiti.
Tutaj takie, ja tutaj robię, ja tutaj...
Chwila.
Takie, spoko?
Teraz ty. A, ty. No to nie pasuje do niej. E, to nie pasuje do niej.
Musisz teraz być surowy, bo tak szczerze.
Poczekajcie, poczekajcie.
Ej, idziesz do budki.
Do budki.
Sky, Sky, idziesz do budki.
Sky, sky do budki, sky do budki,
Ej, Sky, oddaj
Sky do budki.
sky do budki.
skara, oddaj skara. Na kolejną rundę ci dam.
Ej, bo ja nie miałem wybranego tego.
Dobra.
Jest jedna osoba w budce, gdzie jest druga?
Ej, bo ja nie miałem wybranego.
E tam, dobra, on poszedł do lobby. Dobra, teraz mi oceni kapę.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, to teraz co?
Dobra, kolejna runda. A w sumie nie.
E, kto wygrał, kto wygrał?
Ej, osoby z budki, osoby z budki. O-
Proszę, dla ciebie.
Te osoby, które wybrałem do budki, chodźcie.
E to...
Tutaj do ten Sky.
Dobra.
Jeszcze, a gdzie jest tam ta druga?
Opuściła. Chyba.
Dobra. To z...
Sky, kto jest, kto, kogo wybierasz? Kto wygrywa?
Ja czy on?
A ryba, ty idź sobie. Ryba idź, bo cię pokonam.
Ten, dawaj na tego.
Nie.
Kto wygrał? E...
Wybierz. Dobra.
Wygrał. I kapę wygrał, widzowie, dobra.
Jej!
To y, zmieniamy skiny ostatni raz i, i to będzie ostatnia nasza runda. A ja zostawię, o, ja mam pomysł. No, ja, dobra. O, to będzie
No kill, kill. Kill. Dobra. Yy, wybieram, no. Kilofy pasują, ale tarcza do Mikołajki. I do budki. Stark kontra Hmm.
Co? Jak to było bardziej? Aha.
Teraz robimy emotki no tańczące. Czekaj tam. Znaczy, chodź, ty chodź, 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 chodź jednak, chodź.
Tak, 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 tak. Tak.
Ym, który lepszy? Ty, ty, który lepszy? Ale nie, nie ty, nie, nie grasz. Który lepszy?
Jeszcze raz pokażcie. Y, chyba moim zdaniem y, tego niebieskiego.
Ale nie zabijaj, dobra, a teraz chodźcie graffiti.
Dobra. Grafiki. Dobra, grafiki, takie coś. Dajemy takie coś. Y, Ja y, lepszego czerwonego, bo do niebieskiego nie pasuje nic.
Jak moje?
Dobra, ten lepszy. Dobra, teraz chodźcie na lotnię, na lotnię. Pojedynczo. Jak nie ma lotni? Można pewnie, ja szybko jedzie. To ja skoczę. Ano? Mm. Ty.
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 Ty. Ja?
No.
No.
Nie.
To widzę, było takie krótkie,
Yy, dobra, widzowie, mi tak gustu miło, więc mm, widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa, cześć!